I mnóstwo flag polskich z różnych miejsc, z różnych miast. Przyjechali tu wszyscy z nadzieją na to, że znowu będzie niespodzianka, znowu będzie medal. Zbyszek Klimowski, Łukasz Kruczek. Maciek teraz musi skoczyć na swoim poziomie. Wczoraj trzy znakomite skoki podczas treningu. Gorzej mu nieco idzie podczas zawodów, ale teraz ważny moment. Zobaczymy, musi skoczyć zdecydowanie powyżej 120 metrów, wtedy będzie dobrze, bo taki skok i taki właśnie jest! Powyżej 125 metrów wprowadza nas w walkę o medale, a tego dzisiaj chcemy, nie ma co ukrywać. Ten zespół dojrzewał, 128,5. Brawo Maciek, jesteś naprawdę mężczyzna z charakterem.
No zdecydowanie lepiej, 5,5 metra dalej niż w pierwszej serii. Wprawdzie mniej dodanych punktów, trochę lepsze warunki miał teraz Maciek, ale wiatr cały czas z tyłu skoczni, prawie 0,9 metra na sekundę. Dobre noty za ten skok, dwie dziewiętnastki, 3 po 18,5. No i będziemy powiększać przewagę nad Japończykami po pierwszej rundzie.